Siema, dzień dobry, z tej strony Cyfer i dzisiaj w Minecrafcie nie ma rud pod ziemią. Mianowicie niszcząc jakieś moby, respimy w miejscu rudy. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Okej, siema, dzień dobry, z tej strony Cyfer, słuchajcie, to jest kolejny materiał na moim kanale i gramy dzisiaj w Minecrafta, ale dzisiaj z mobów lecą rudy. Dosłownie w, w przenośni, szczerze mówiąc, można by to powiedzieć, ponieważ kiedy zabijemy jakiegokolwiek moba, nie liczy się w tym entity typu łódka, typu kurcze blade, no nie wiem, co jeszcze może być. Okej, więc wracamy, słuchajcie, dzień został włączony, ponieważ mamy włączone dzisiaj moby negatywne z racji, że będzie dużo tutaj rzeczy. Mianowicie gramy dzisiaj specjalny odcineczek, słuchajcie, na którym za zabijanie mobów respimy sobie różne surowieczki, moi drodzy. Także tak sobie to wszystko tutaj funkcjonuje, powiedzmy w ten sposób, że kiedy zabijemy jakiegoś negatywnego moba, dostajemy z niego losową rudę z losowym procentem. Właściwie z konkretnym procentem, ale no coś takiego mniej więcej działa. Generalnie, jeśli chcecie, słuchajcie, podziękować, no to możecie wpaść na kanał Pabelito zero cztery, który zrobił dla nas plugin i udostępnił nam serwer, gdzie gramy w to zresztą. No i generalnie będziemy dzisiaj, na tym będzie polegało cała nasza rozgrywka. Że mianowicie nie musimy schodzić do podziemi, jest to opcjonalne dzisiaj w odcinku, ponieważ pod ziemią surowców po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma. Mamy tu diamenty. Hmm. Piposzy. Diamenty też lecą, granie z małym procentem. No i granie, pamiętajcie, łapka i subik na kanale, jeśli materiał wam się spodoba, moi drodzy, no to będzie po prostu mile widziane, ponieważ to jest pomysł mój taki jakiś poniekąd. No wiadomo, były jeszcze jakieś gdzieś na pewno odcinki, kiedy po prostu po zabiciu moba wypadały z niego surowce w klasycznej wersji, czyli surowiec. A dzisiaj gramy coś takiego, że surowiec po prostu stawia się w miejscu takiego moba. No i dodam, że każdy mobek działa w ten sposób, czyli zarówno kurczak, zarówno jakiś, no nie wiem, pokonamy smoka, to też zrespi się z jego ruda teoretycznie. No ale każdy taki mobek typu właśnie takiego chodzącego tutaj memiarza po prostu może przemienić się w mobka, w tego, w surowce. No i generalnie możemy zdobyć na przykład, jak widzicie, żelazo w ten bardzo prosty sposób. Jednakowoż działa to tylko na moby, które zabijemy my, ręcznie. Także myślę, że całkiem spoko, plus dodam, że są dorespiane cały czas moby przez adminiunia, więc moby będą się pojawiały. No i mamy włączone też potwory, które dzisiaj w odcinku mają być włączone właśnie z racji prostej, że musimy w ten sposób, słuchajcie, jakoś pozyskiwać dodatkowe surowce, ponieważ działa to też na moby negatywne. Także no cóż, jeśli materiał wam się spodoba, no to łapa i sub, słuchajcie, i myślę, że kiedyś w przyszłości może zdarzy nam się go na przykład powtórzyć. Myślę, że fajnie by było kiedyś sobie zagrać coś takiego na przykład w większej ilości ludzi. No a jeśli macie jakieś pomysły na fajne odcinki, możecie pisać w komentarzach, moi drodzy. Ja nawiasem mówiąc mam już wystarczająco żelaza, żeby polować na diamenty, więc imo idę sobie gdzieś to przepalić i będziemy szukać, słuchajcie, diamentów. Kilof przeklęty, coś tego rodzaju. Dobra, jestem więc tutaj i muszę przepalić sobie żelazo, żeby zrobić sobie kilof na rzeczy diamentowe, moi drodzy. Tak mi się przynajmniej zdaje, że to będzie najlepsza opcja. Muszę też przy okazji jeszcze zdobyć jedną ważną rzecz. Muszę zrobić sobie możliwość przepalania. Przypominam, żeby nie ustawiać time set day czasami, jeśli wpadnie noc już tutaj, ponieważ doba trwa w Minecrafcie w tym momencie tylko tyle, ile trwa. Nie ustawiamy dnia. Taka zasada, powiedzmy, wleciała tutaj w dzisiejszym odcinku, w szczególności będziemy się jej trzymać, ponieważ moby negatywne też dają nam drop surowców. A myślę, że każdy raczej by chciał się jakoś tutaj fajnie uzbroić. No mamy dwadzieścia minut akurat na to dzisiaj. No i ze mną gra dzisiaj takie przedstawicielstwo tutaj. Chciałbym w ogóle powiedzieć, że zapraszam serdecznie na streamy, które dzieją się na pewnej platformie innej.
No nie będę mówił, bo YouTube tak do niej tak sceptycznie podchodzi, ale generalnie zapraszam na codzienne streamy, słuchajcie, tam, właśnie tam, to jest na platformie, której nazwy wypowiadać nie wolno. No generalnie zapraszam was na codzienne streamki z Minecrafta, gdzie to też będziemy właśnie nagrywać odcineczki, eventy, jakieś inne tego typu rzeczy. No w każdym razie was zapraszam, jeśli nie wiecie, o co chodzi, no to jest taka sobie platforma, może ktoś wam powiedzieć na przykład, że cyferkowy, o, tam się wpisuje cyferkowy i wyskakuje. Gadam w ogóle, jakby to była jakaś dziwna platforma, nie wiem, z, z czymś takim niedozwolonym. Okej, nieważne. W każdym razie idę szukać diamentów. Okej, widzę tutaj redstone i jest kurczak, bardzo dobrze, czyli jeszcze gdzieniegdzie można znaleźć, słuchajcie, ale mogę zbierać rudy po pozostałych graczach, tak przynajmniej mi się zdaje. No, generalnie powiem też, że odcinek został, słuchajcie, wybrany, ponieważ pewna osoba, pewien widz, może nawet byłeś to ty, przepraszam piesku, to niestety byłeś węglem, no ale pewien widz napisał na czacie, żeby zrobić odcinek w odwrotnej konwencji, czyli kiedy wykopiemy jakiś surowiec, respi się w jego miejscu mob. Ja stwierdziłem, że coś takiego, że tak powiem, średnio mi pasuje osobiście, więc stwierdziłem, że zrobimy odcineczek w odwrotnej konwencji, czyli akurat dzisiaj, kiedy zabijemy jakiegoś moba, w jego miejscu respi się surowiec. Z procentową szansą jest jakaś szansa, prawda, na to, z tego co widzę w ogóle kurczaki tutaj admin nam respi. No i bardzo dobrze, kurczaki to też moby. Problem w tym, że widzę, że tutaj gdzie ja jestem, no to już sobie jakiś Franco kurcze blade chodzi, więc szanse na diamenty są tutaj stosunkowo małe. No ale nie mam się zamiaru tym przejmować, być może jeszcze uda mi się dozbierać całego seta. Taki jest, prawda, mój zamiar, moi drodzy, więc oczywiście polujemy dalej na te mobki. Fajnie, jakbym jeszcze trafiał w te kurczaki, kurcze wszystkie. To by było po prostu fenomenalnie. Dobra, dzień dobry panie kurczaku. I pan jest diamentem. Pierwszy diament, Pepo Szaj. Jest mister Squid. By the way, squidy to chyba jest jedyny czas, kiedy jesteście przydatne aż tak. Mm, ponieważ squidy, ryby i wszystko, dosłownie wszystko, co jest mobem takim powiedzmy w Minecrafcie. What the fuck are you doing, squid? What the check is that, szczerze mówiąc. Dobra, schowałeś mi się pod wodą, nie ma tego problemu, mordo. Stałeś się pięknym złotem, zaprawdę. Złoto całkiem spoko, zawsze można jakieś seciory dorobić, powiedzmy przy okazji. Dzień dobry, MakeFake, witam cię bardzo serdecznie. Z tego co widzę, jest to już polowanie na to, kto szybciej zapoluje na niektóre rzeczy. Czy ja zebrałem? Jest, mam ten diament, także w razie czego, słuchajcie, diamentowy miecz będzie mój. Mam przynajmniej nadzieję, że uda mi się taki zrobić. Nawiasem mówiąc, dzisiaj w tym odcinku możliwe, że będą z dwie arenki, tak sobie myślę, bo będzie po prostu chyba na tyle mało teraz, powiedzmy, materiału, słuchajcie, z przygotowań, że nie będę chciał was zanudzać tym wszystkim. Raczej ja sobie tutaj skupię się na zbieraniu wszystkich itemsów sobie. No i już po starcie P V P po prostu będziemy się słyszeć, a wtedy po prostu nagramy sobie drugą arenę, żebyście mieli porządnej długości materiał z racji, że teraz szkółka trwa. Nawiasem mówiąc, możecie mi powiedzieć, na którą macie i do której macie zajęcia, bo to jest bardzo ciekawe pytanie, słuchajcie, bo dzięki temu będę wiedział, o której wstawiać wam odcinki.
Lamy. No niestety jest to ostatnia rzecz, którą chciałbym zrobić. Lama, nawiasem mówiąc, jest chyba najbardziej niebezpiecznym z tych mobów póki co. No bo jest w stanie nam odpluć, więc w stanie jest nam teoretycznie oddać. Nie przejmujemy się tym natomiast za bardzo. Dobra, kurczak, nie podskakuj, bo cię kurde cwaniaku rozwalę. No niestety tutaj bez żadnych lepszych rzeczy. Muszę pamiętać, nawiasem mówiąc, żeby na czas zacząć przepalać, ponieważ zostało nam jedenaście minut w tym momencie do startu P V P. No ja myślę, że już na jakiejś części seta jestem w stanie sobie pozwolić, więc coś już będę miał w każdym razie. Nawiasem mówiąc, jedyne co można w tym momencie chyba pod ziemią zdobyć, to są, słuchajcie, tak naprawdę na dobrą sprawę części rzeczy na enchant. Tak mi się przynajmniej zdaje, że pod ziemią nie ma za bardzo co chodzić. Yy, powiem wam też tak w tajemnicy, że jest szansa na debris tutaj, tak? Można trafić debris, można sobie netherite'owy miecz zrobić. Jednakowoż jest to szansa bardzo, bardzo zresztą mała. Jak widzicie, tyle surowców wypadło. Yy, może mi ktoś napisać, yy, czy kurczę blade trafił już coś tego rodzaju. Nawiasem mówiąc, jak ktoś tam ma faktycznie spawner, to serio zazdroszczę w tym momencie, bo spawner to jest naprawdę opo rzecz. Definitywnie do Debrisa tutaj szczęście. No także ja nic nie kłamałem, słuchajcie, Debrisy są jak najbardziej do trafienia w tym momencie. No cóż mogę powiedzieć, super. Nawiasem mówiąc, fajnie, że to jest odcinek, który nie wymaga od nas łażenia kurczę blade pod ziemią. To warto tutaj nadmienić na pewno. Ja osobiście lubię takie odcineczki, gdzie można kopać. Ja lubię kopać, nie, nie wiem, po prostu lubię kopać, słuchajcie, na odcinkach, mm, tak szczerze mówiąc, ale wiem, że nie każdy lubi, więc pewnie będziecie usatysfakcjonowani tym, że gramy sobie w tym momencie troszeczkę inaczej. Nawiasem mówiąc, tutaj zaraz zaczną respić się negatywne moby, więc pokażę wam, że to działa też również na nie. Pozwolę sobie oczywiście wpierw przygotować wszystkie rzeczy na moje uzbrojenie, bo przydałoby się zmienić troszeczkę mój street, no, mój, mój sposób ubierania się w każdym razie. W tym momencie muszę się jakoś uzbroić. No, więc słyszymy się za chwilę, jak mi tych sztabek się przepali trochę. Definitywnym plusem tego, że wybrałem sobie taką miejscówkę w tym momencie, jest to, że te squidy respią się same z siebie w bardzo dużej częstotliwości. Także mamy o tyle szczęścia, słuchajcie, że tutaj raczej dam radę się dozbroić na spokojnie, na fulla. Tak mi się przynajmniej zdaje. Zrobiłem sobie siekierę z żelaza, no bo tego żelaza nie mam za dużo, nie kryjmy tego, ale ze złota dam radę prawdopodobnie zaraz zrobić sobie jakieś portki czy coś tego rodzaju. Póki co jednak nie chcę się za bardzo oddalać od moich piecyków, bo a nuż widelec, kurczę blade, ktoś tutaj się zjawi. Jakiś jegomość, słuchajcie, będzie chciał mi zwinąć wszystko, co tutaj mamy. Także no cóż, muszę sobie poradzić w ten sposób, że robię na razie częściowo złotą zbroję. Mam przynajmniej nadzieję, że to jakoś super fajnie się tutaj zgra, naprawdę. Mm, jeszcze dużo mobów przede mną, że tak powiem, do ubicia zostało. No ale cóż, lecimy. Muszę zdobyć jeszcze rzeczy na klatę. No i faktycznie teraz to może się zamknę do tego startu P V P, bo zostało mi w sumie siedem minut, więc to nie jest tak dużo, wbrew wszystkiemu. Mamy też negatywne moby, słuchajcie. No akurat tym razem mi się nie powiodło. Ale mamy takiego pana szkieleta. No i pan szkielet, jak widzicie, też respi surowce. Także wszystko się zgadza, że tak powiem. Wszystko, co my zaciukamy naszą własną ręką, że tak powiem, respi dodatkowe surowce. No ja już mam prawie, słuchajcie, wystarczającą ilość żelaza. Brakuje mi tylko i wyłącznie jednej sztabki, żeby zrobić sobie pełne uzbrojenie już. No i tak naprawdę wtedy mogę jedynie polować na diamenty, wydaje mi się, z tego wszystkiego najbardziej, które, no niestety, mają jakiś taki dosłownie pięć procent albo nawet mniej w dzisiejszym odcinku.
Także cóż mógłbym rzec, słuchajcie, jest to mała szansa, wbrew wszystkiemu. Ciekaw jestem, czy ktoś dał radę z debrisem, czy ktoś dał radę sobie jakiś mieczyk uszykować lepszy z tego, czy coś. Nie wiem z tego, szczerze mówiąc. Wiem natomiast, że zostały mi cztery minuty do startu P V P i nie jest to aż tak dużo czasu, jakby się wydawało, więc muszę się zebrać wbrew wszelkiej wątpliwości w sobie jak najbardziej. No i ruszyć, że tak powiem, w poszukiwaniu chociażby negatywnych mobów, bo jednakowoż to, co w wodzie, to się strasznie ciężko bije, wam powiem, więc muszę się rozejrzeć gdzieś tutaj. Mam też jedną strategię, którą sobie taką wymyśliłem na szybkości, więc to sobie uszykuję lepiej. Zapewne wiecie, o co chodzi, jeśli nie wiecie, no to mm, przykro mi. Jeśli wiecie, możecie napisać w komentarzu, co Cyfer chce zrobić. To, to takie proste, takie powiedziałbym, takie iks de bardzo, co Cyfru teraz chce zrobić. No ale cóż, moi drodzy, no, słyszymy się przy P V P, bo faktycznie dużo dzisiaj gadam, gadam. P V P wystartowało. Przy okazji border proszę o uruchomienie z racjonalną prędkością, panie adminie, żeby tu już ruszyło. Problem jest taki, że część graczy... What the fuck is that? Miała, słuchajcie, farta... Czemu tu jest delfin? Okej, słuchaj kolego, ja bym ci pomógł wejść do wody nawet. Czemu ty... Jezus, ten delfin jest jakiś uszkodzony, kurczę. W drugą stronę, kolego. W drugą... Ehm... Dobra, zepsuł nam się delfin. Dobra, to nie będę ci pomagał w takim razie. Jak nie chcesz, to nie chcesz, mordo. Ja tu chciałem cię uratować. Mamy pierwszego zawodnika, słuchajcie, na naszym horyzoncie, więc lecimy, że tak powiem. F trzy B możemy wyłączyć i mamy, słuchajcie, hicior i jest. Gracz został pokonany w dwa hity. Bardzo, bardzo dobrze. W takim razie co? Mogę wymienić sobie części seta złotego na żelazne części, które miał ten zawodnik, bo myślę, że będzie po prostu tak najlepiej. Miał diamentową siekierę, ale kozak przeabsolutny. Dobra, żarło mamy. Border powoli będzie, słuchajcie, szedł sobie do środka, więc zaraz został ła, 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 wi, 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 pokonany w każdym razie, więc mogę teraz szukać kolejnych przeciwników. Nawiasem mówiąc, mógłbym polować też na większą ilość diamentów, albo zrobić sobie łuk, tylko że nie mam żadnych pajęczyn. No, obstawiam, że nigdzie na powierzchni nie znajdziemy sobie, kurczę blade, żadnych pajęczyn. Dobra. Jakie tempo ma generalnie rozgrywka dzisiaj. I tak stwierdzam, moi drodzy, że raczej będzie tutaj zagrane więcej niż jedna runda. No, ale w tym momencie mogę spróbować, słuchajcie, przeprowadzić desant na gracza naszego. Okej. Jest tutaj, że tak powiem, dziko. Okej, jest hicior, pięknie. Tarcza rozbitet, nasz zawodnik kurde bele obitet, super. Dobra, może bym używał siekiery bardziej. Okej, muszę uważać na siebie. Do wody, delfin, dawaj efekt. Dobra, jest delfin Grace, dostałem efekt. Pytanie, czy mam na plecach go? Nie mam zawodnika na plecach, bardzo dobrze, mogę zjeść sobie. No i zregenerować się. W porządku, słuchajcie, czy coś mnie tu goni? Raczej nie. Delfiny w tym miejscu to jest po prostu największy fart, jaki mogłem mieć. Prawie pokonaliśmy, słuchajcie, Simplka. Naprawdę niewiele musiało zabraknąć, bo dostał pełnego krytyka z diamentowej siekiery na klaciorę. Więc, no, że tak powiem, w tej sytuacji nie mogło mu zostać za dużo H P. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika na horyzoncie, więc słuchajcie, lecimy w tą stronę w każdym razie. Okej. X dostał pierwszego hita, pięknie. Dobra, przydałoby się go hitnąć jeszcze tak, ach, przynajmniej z dwa, z trzy może razy nawet. Delfin. Wszystkie delfiny dały mu efekt, serio, tylko nie bij. Do kurde bele delfiny, jakie wy jesteście sas.
Gracz został pokonany. Finalnie dogoniłem go na szczęście. Było ciężko, muszę tyle powiedzieć. Bardzo dobrze mi uciekał. Delfiny go bardzo poratowały. Miał pajęczyny. Ciekawe, czy tych pajęczyn wystarczy na łuk. Oh damn boy! <laughs> Że tak powiem. Warto będzie sobie zrobić w tym momencie łuczek na pewno. No, no przyda nam się i to bardzo. Mamy piętnaście strzał. God damn. Kto bym sobie wziął może, kurczę, na drugi slot. Diamentowy kilof, ale i tak nie zrobię raczej sobie nic, kurczę, blade z tymi sztabami. Netherite raczej nie przetopię czterech takich sztuk teraz, kiedy trwa P V P. Także musimy się, słuchajcie, starać. Kolejni gracze odpadają. Przypominam, żeby powychodzić, jeśli zginęliście. Mm. Też admin możesz patrzeć na tego, kto zginął i kurczę, żeby wyszedł na pewno z serwera. A my dalej walczymy. Niestety M V P jest dalej żyw, mm, a nie podoba mi się to za bardzo, bo to jest, słuchajcie, strasznie niebezpieczny bysior, który zresztą leci w tym momencie na mnie, więc muszę tu uważać. Przypominam też o włączeniu fall damage'a, jeśli jeszcze to zaszło, powinno w każdym razie. Okej, jak to wygląda? Czy mamy fall damage? Nie wiem tego. Nie ma jeszcze fall damage'a, okej, a ja się tutaj bezpiecznie sprawdzałem, kurczę, żeby nie spaść czasami. Także moderatorze, proszę nie spać, okej. Fall damage został włączony prawidłowo. Mm, w sumie nawet F trzy B, wiecie co, nie było do końca głupie, bo widziałem wszystkie entity, jakie są w okolicy. W ten sposób widziałem przeciwników, mm, którzy może niekoniecznie chcieli być widziani i przy okazji te białe kreski od tego lepiej są widoczne. F trzy B, nawiasem mówiąc, jeśli chcielibyście znać skrót klawiszowy, mm, przy użyciu którego to robimy. No, dosyć mocno to pomaga, jak widzicie w akcji. Okej, spodni sobie nie zrobię i tak, ale nie mam flinta, kurczę blade, bo pograłbym sobie coś pod ten przedmiot. Okej, tam mam jakiś higher grandzik, z tego co widzę grany. Mm, nawiasem mówiąc, więcej tych itemsów bym potrzebował, które tutaj trzymam. Nie wiem, czy nie jest ktoś pod górką czasami w tym momencie. Coś mi tu śmigło. Okej. Śmigło albo nawet mignęło. Nie, to jest jakiś kurde item tylko. Także tam nie było gracza. A przynajmniej kurczę jeszcze w tym momencie nie było tam gracza. Jak to wygląda, słuchajcie? Zostało nas kilku, więc ciekaw jestem, słuchajcie, kto stąd zwycięży najbardziej tutaj jakoś. Myślę, że M V P ma jakąkolwiek przewagę tutaj siłową, mm, taką znaczną nawet bym powiedział, bo jest to zawodnik niebezpieczny. Tu, du, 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 du. No i właśnie kolejny gracz został pożegnany przez nas. Przez potęgę, słuchajcie, M V P, więc ja może pójdę sobie w tą stronę, więc Lotak zżegnamy, oczywiście się, kurczę, blade nie damy, okej. Dobra, jest traf, cudo! Kurczę blade, jakby tak więcej razy Kubosa trafiło. Prawie, kurde, zleciał, że tak powiem, no prawie byłem w domu, że tak to ujmę. Mm, jak wygląda sytuacja? Pleców nie mam. Z tej strony też nie ma przeciwników. Parkour z bedrocka, okej, nie wnikam w każdym bądź razie. Rozlejmy sobie wodę. Dobra, graczy zostało jeszcze kilku, pewnie pod ziemią ktoś się chowa. Fajnie było, jakbyście wszyscy wyszli na powierzchnię oczywiście, moi drodzy gracze, bo nie fajnie jest, jak pod ziemią siedzicie, jak mamy deathmatch. No ale okej. Zobaczmy, co tutaj się dzieje w tym momencie na środeczku. No, nie, nie za dużo. Widzę, że wędka playing jest tam robione. Mm, więc kurde bele, ja myślę, żeby tutaj jakoś dodatkowo wspomóc naszego gracza na higher grandzie, ale tak też tak, tak ukośliwie, że tak powiem. Okej.
Dobra, kurde, to mi się nie udało akurat, ale mamy coś, co bym chciał. Mamy twoje buty, mordo. Dobra, jest. Dwa hiciory, super. Już niewiele powinno ci zostać w każdym razie. Okej, dostałeś hiciora, super. No i pięknie, ładnie, że tak powiem. M V P na plecach. Z M V P na plecach. Dobra, cyk. Ja bym tu musiał to jakoś, kurczę blade, nie wiem nawet jak rozegrać, żeby wyjść z tego zwycięsko, szczerze mówiąc. Okej. Dobra. Kurde, ach, mój trik się udał, ale niestety on był na pełnym H P. Miało to mi w razie czego, słuchajcie, w takiej sytuacji patowej pomóc troszeczkę. No ale niestety w tej sytuacji przegrałem. Więc cóż powiem, oni się tu będą trzaskać. Każdy, kto był na live, będzie znał, słuchajcie, finalny werdykt tej rozgrywki. No, a my widzimy się na kolejnej arenie. Także cóż, moi drodzy, do zobaczenia na kolejnej rundzie już za chwilę. Okej, słuchajcie, spadliśmy! Runda druga już została rozpoczęta przez nas. Tym razem gramy w lekko innym składzie, ponieważ inni gracze lekko się trafili. Dzień dobry, pani owco, witam panią bardzo serdecznie. I jednak ja nie mam czasu na rozmowę z panią owcą, ponieważ muszę czym prędzej zebrać drewno, cobblestone i żelazo. Tak jest mój cel. Moim celem jest jak najszybciej, słuchajcie, zdobyć wszelkie przedmioty do zrobienia sobie jak najlepszego seciora. Mam nadzieję, że tym razem troszeczkę poszczęści mi się bardziej do diamentów. Taka jest moja nadzieja, więc trzymajcie za mnie kciuki. Ja jednakowoż teraz faktycznie nie będę wam tutaj zamulał, więc widzimy się dopiero jak będę, kurde bele, przy starcie P V P, słuchajcie. Więc trzymajcie za mnie kciuki, że będę miał tutaj porządne dropy jakieś. A nie takie pyćka, pyćka, co były w poprzedniej rundzie. To ja nie powiedziałbym, że to były porządne dropy, w żadnym bądź razie. Także cóż, moi drodzy, słyszymy się za chwilę. No i e, z uśmiechem, z uśmiechem, moi drodzy. Okej, ta runda jest zdecydowanie trudniejsza od poprzedniej pod jednym warunkiem, słuchajcie. Mianowicie jesteśmy na bagnach i mobów jest tutaj znacznie, znacznie więcej. Więc niebezpieczeństwo też urosło tak znacznie zdeczka, bym powiedział sobie tutaj. Z racji, że ja jestem otoczony obecnie przez moby. Na tym to miało polegać poniekąd w tym odcinku, słuchajcie, że jest dosyć niebezpiecznie, powiedzmy. Więc no cóż mogę powiedzieć, no, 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 to trudno. Tak się zdarza przynajmniej. Ale mam jeszcze opcję zdobywania jakichś surowców tutaj z mobów, które są przy mnie. Jedynie muszę zrobić sobie właśnie jakiś kurczę broń w postaci chociażby nawet tego miecza. Okej, ktoś mi tu przeszedł, super, to jest Nomycik. Nomycik, uratowałeś mi tyłeczek, że tak powiem, w tym momencie bardzo. No ale oczywiście żadna nagroda się za to nie czeka, przyjacielu, będę musiał cię rozwalić w P V P w każdym razie. Także moby jak najbardziej, słuchajcie, są mile widziane, ale też są strasznie dużym problemem tutaj dla nas. Na przykład taki szkielet, kurczę blade, który wepchnął mi zombiaka do góry. Nie fajen, przyjacielu. Okej, wchodzisz po pnączach? Ja pierdyle, ale ty jesteś inteligentny. Ja walę po prostu, dobra. Mamy tutaj jeszcze parę innych fajnych rzeczy, na przykład diamenty, kurcze blade. Gorzej, że robię w tym momencie wejście tym mobom wszystkim, a Nomyt sobie korzysta, kurde, gdzie, gdzie Cyfer korzysta, tam i, tam i Nomyt korzysta, jakieś stare chińskie porzekładło, jak mówi, słuchajcie, gdzie, gdzie czterech się coś tam, tam piąty na, piętnaście, czy jakoś tak w każdym razie to brzmiało, dobra. Mamy już jakieś jedzonko.
Do P V P zostało jeszcze jedenaście minut, więc w tym czasie muszę zdobyć sobie jeszcze jakieś surowce, żeby porobić sobie zbrojki. Mam ich mało, noc jest piękna, hmm, to warto by na, rzec na pewno. No i kurde, moi drodzy, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się coś tutaj wywalczyć. Na razie mam problem z tym, że jestem obzombiakowany kompletnie. Także fajnie, jakby na przykład ty byś padł tutaj, przyjacielu. I ty byś też, kurde, padł i dajesz mi żelazo. Bardzo, bardzo dobrze. Slimy na szczęście padają bardzo, bardzo szybko, więc można z nich pozyskać całkiem sporo takich rzeczy. Problemem natomiast jest apokalipsa zombie, która się dzieje absolutnie wszędzie tutaj. Także musiałbym troszeczkę uciąć, powiedzmy, ich szeregi, bo to idzie dosłownie z każdej strony. Ja pin kole, moi drodzy. No ale tak działa cały trybik dzisiaj, więc nie ma co się naprawdę tym przejmować jakoś negatywnie. Trzeba korzystać z plusów, jakimi są, prawda, na przykład małe zombie, które są kompletnie minusową rzeczą. Totalny minus jeden dla Mojangu za dodanie czegoś takiego. Nienawidzę ich, tak nawiasem mówiąc. No ale oczywiście muszę jakoś sobie radzić z tą hordą zombie, słuchajcie, która na mnie tutaj napiera cały czas. Mam nadzieję, że uda mi się ją przekierować na jakiegoś innego zawodnika. Ewentualnie coś fajnego tutaj jeszcze dropnąć. Z tego co widzę, jakiś gracz tu próbuje mnie, kurde bele, niefajnym sposobem wykluczyć z rozgrywki. Także to mi się niestety nie podoba, Dobycik. Także jesteś na mojej liście na pewno graczy do zabicia. No bo kurczę, korzysta sobie z moich zombiaków. Nie fajnie, Nomycik, bardzo niefajnie. Napiszcie niefajnie, Nomycik w komentarzu. To, to nic nie zrobię, ale się uśmiechnę. Dobra, wracam do nagrywki. No witaj piękny, witam cię bardzo serdecznie po raz drugi, albo nawet trzeci, nie wiem, który raz już spotykam tutaj takiego pięknisia, słuchajcie. Normalnie uroczy gentleman, że tak powiem, wezwany Szlim po prostu, bym tak, tak Szlim, na imię Szlim na pewno miał. Ja tutaj muszę te mniejsze zrobić, bo je się na szczęście rozwala dosłownie jednym pacnięciem, słuchajcie, więc tu nawet jakiejś specjalnej broni nie potrzebuję, a za to jestem w stanie zrobić sobie pełne uzbrojenie. Nasi gracze oczywiście giną cały czas, to nie ma tak, że na przykład teraz mamy pozbytego gracza jednego. Ja sobie tutaj też skorzystałem, moi drodzy. No i część rzeczy sobie zebrałem, także bardzo dobrze. No każdego gracza można, prawda, podnieść w każdym momencie, więc nie ma się co tym przejmować, jeśli ktoś padnie. Na tym to, słuchajcie, polega takie utrudnionko, że farmimy sobie walcząc przy okazji z mobami. Mamy też success in the fall in the wall, to oznacza, że ten gracz się zrespił i nie wyszedł z serwera jeszcze. Także żegnamy Lotanksa, niestety odpadłeś z naszego dzisiejszego teleturnieju, że tak powiem. O! Dobra, to nie było zbyt dobre dla mnie. Ta lokalizacja, nawiasem mówiąc, nie jest zbyt przyjazna. Czemu ten del... Okej. Delfin wącha syry zombiaka. Nie wnikam w to absolutnie w żaden sposób. Ja muszę wejść po prostu sobie na drzewo i przepalić jedzonko. Przy okazji. Okej, zajęło mi to trochę dłużej niż sądziłem dozbrojenie się. Szczerze mówiąc, na taką ilość mobów nie spodziewałem się, że tak długo zajmie mi zebranie pełnego seta, szczerze mówiąc. No było to curse, no ale to może bardziej moby przeszkadzały, aniżeli faktycznie trwało to tak długo. No cóż, zaraz się rozpocznie P V P, właściwie P V P już, moi drodzy, startuje. Także trzeba uważać na pewno. No ja na szczęście mam pełną zbroję płytową, żelazną, jakkolwiek. Tak jestem uzbrojony. Chyba całkiem nieźle jest w każdym razie. Efekty już poznikały bardzo dobrze.
Jednak ja bym zrobił sobie jeden przedmiot, słuchajcie, którego jeszcze nie mam. Czyli zrobiłbym sobie siekierę żelazną. Tak, myślę, że to jest dobra rzecz. Fajnie też, że udało mi się, słuchajcie, na, zebrać tutaj ym, troszeczkę, powiedzmy, rzeczy na diamentową siekierę, więc bar, Boże, siekierę, na miecz. Także bardzo dobrze, słuchajcie. Z tego co widzę, dzień już tutaj wstaje. Przypominam, żeby dzień wstawał, panie adminie. Jak dzień jest naturalnie się rozpoczyna, niech się dzień rozpoczyna. Okej, no mycik, widzę, że masz lagi, także fajnie jakbyś nie teleportował się tak po chamskiemu mi tutaj przed twarz. Bardzo mi się to nie podobało akurat w tym momencie, ale dobrze, poradziliśmy sobie y, obronną ręką. I bardzo dobrze to nomycik padł z naszej ręki, bo ten gracz wyjątkowo podpadł mi w tej rundzie, muszę wam powiedzieć. Strasznie grał na mega hamówę po prostu, podłaził, zbierał surowce, które z mobów mi wypadały i tak dalej. No i bardzo dobrze, został moim pierwszym killem. Zlagowało co prawda troszeczkę. Ja bym chciał, żeby dzień był jednak ustawiony, panie admin, bo noc ma trwać tylko tyle i noc faktycznie trwa na tym trybie akurat dzisiaj, a nie, że my tu ustawiamy specjalnie noc dodatkową. No otóż nie. Okej, widzę, że mamy problem na horyzoncie. Zdążę zebrać, zdążyłem, okej. Dobra, jak to tutaj się będzie miało do naszej walki? Nie wiem, szczerze mówiąc, muszę uważać na plecy w takim bądź razie. Okej, hicior wszedł. Dobra, nie mam za bezpiecznej pozycji, mam między dwoma kurcze mocnymi graczami. Okej, niech walczą między sobą w takim razie. Ja bym sobie wszedł może gdzieś tutaj. Okej, warto będzie na pewno zainteresować się tą walką, bo jeden z nich może z niej wyjść osłabiony na przykład. I może być to Simplek, kurde, kurde bele. Oh! No i pięknie, pozbyłem się naprawdę sporego zagrożenia w tym momencie z gry. No i przy okazji zdobyłem też jeden suwenir dosyć mocny, czyli kurczę blade perły. Boże, jabłka! I ile żarcia miał, Jezus Maria, naprawdę dobry gracz. No cóż, wiedziałem, że nie, na słabego to ja nie trafiam w tym momencie. Nawet mogę wyłączyć w sumie hitboxy itemów, już tu mi raczej za dużo to nie da. Nie widzę natomiast żadnej diamentowej zbroi, nic tego rodzaju, więc dobrze. Mam zapas jedzenia, mam zapas strzał, ja mam zapas wszystkiego. W tym momencie mogę walczyć z innymi graczami dosyć mocno. Teraz tylko czekać, aż border zejdzie się na mniejszą odległość. Będę mógł bardziej tutaj przycelować się w pojedynczych graczy. No ale dobrze, dwóch mocnych przeciwników wyeliminowanych bardzo szybko. To wróży bardzo dobrze do naszego odcinka, słuchajcie. No ale cóż, także ja idę sobie w którąś ze stron, no i szukam jakichś rywali, żeby jeszcze móc powalczyć. Tak, trzymajcie za mnie kciuki, moi drodzy. Tak powiem, niebezpiecznie na łazarskim rejonie sobie ktoś tutaj, kurczę blade, jeździ po okolicy. Uga buga, że tak powiem, można go trochę poobstrzeliwać tutaj, <laughs> niestety nie trafiłem. Ale mam zapas strzał taki, który pozwala mi na spokojnie sobie obszczeliwowywać takich jagomości, słuchajcie, którzy tutaj mi podchodzą, powiedzmy, pod okolicze i, i kurczę blade zbój teren, <laughs> piw-paw, dokładnie, piw-paw, tak, dokładnie piw-paw plus jeden, szczerze mówiąc, do tego zawodnika.
Kolejny mój cel, słuchajcie, na rejonie i to tutaj jest, kurczę blade. Cześć, dzień dobry, Segacz. Witam cię bardzo serdecznie. Gdzie ty idziesz, przyjacielu? Ja bym chciał zapytać, czemu to jest higher groundzik? Ja bym prosił cię na dół tutaj bardzo serdecznie, bo budowanie się za wysoko nie jest fajne. Skybasing jest ogólnie sus, mój friend. Dobra, cyk do tyłu. No i pięknie, kurczę blade. Ktoś mi tutaj zaasystował. Te hero. Bardzo dobrze w każdym razie, bardzo dobrze. Ja bym chciał jedną rzecz właśnie z twojego magazynku tutaj, przyjacielu, którą ty tutaj miałeś przy sobie, a która mi się bardzo, bardzo przyda w razie czego. No niestety zaryzykowałem za to złote jabłko, no ale mm, to jest bardziej warte, tak myślę przynajmniej. Na moje takie zdanie tutaj to będzie bardziej warte. No i warto też trzymać odpowiednią lokalizację. No niestety tutaj jest Kubos w pobliżu, także to mi się nie podoba. Mam też dwóch obstrzeliwujących moją pozycję, więc warto będzie zmienić sobie teren na sta- stały grunt, powiedzmy. Okej, Smiley dostał pierwszego hita. Dla mnie to jest idealna okazja. Okej. Smiley, kurczę blade, jest cały czas obijany przez innych graczy. Okej, hicior za hicior. Żrem, żeby się zregenerować i bardzo dobrze. Dobra, Smiley, kurczę blade, oberwał. Pięknie. No i niestety, słuchajcie, padłem. Bardzo niefajnie, bo akurat odsłoniłem się tarczą, żeby uderzyć naszego przeciwnika. No i się nie udało. Trzech ostatnich zawodników, czyli Smolen, Kubos i Tehiro. Kto z nich zwycięży, szczerze mówiąc, nie wiem tutaj. Kubos na pewno trzyma pozycję bardzo bezpiecznie. Ja pozwolę sobie ten border uruchomić jeszcze szybszy. Albo nawet tak szybszy, kurde, żeby zachęcić graczy do szybszego przemieszczania się. Kubos w tym momencie wbił się w Smolena, słuchajcie. No więc nie wiem, kto może tu zwyciężyć. Smolen jeszcze na sobie miał efekt regeneracji, więc prawdopodobnie więcej refili tutaj wjechało. No i perła, którą zdobył ode mnie, ale w ten sposób zginął! I zwycięzcą dzisiejszego odcinka numer dwa rundy został Tehiro. Także gratulujemy. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce, subie, no i o tym, żeby wpaść na mojego y, streama na przykład. Do zobaczenia w kolejnym odcinku niebawem. Cześć!